Witajcie, moi mili. jedenastego czerwca dwa tysiące czternastego rok. Wczoraj tutaj nad miejscowością Düren, Kerpen, no tak jak widać, jest strasznie mokro, ale całą noc tak się czaskali, tak w kręgle tam aniołki grały, że ho, ho, ho.
Die Ausfahrt. Dann fahren Sie auf die Autobahn.
Niesamowicie, niesamowicie. Tłukło się, że hej. To takie potężne były trzaski, że ja jadę teraz na rozładunek do Aachen. Jakoś mi się udało tutaj ogarnąć, załadować cały zestaw w godzinę. Fakt, że plecy mokre, ale dla mnie to jest sukces. Dla mnie to jest sukces i to duży, bo zajmowało mi to prawie dwie godziny, a ja zrobiłem to w godzinę. Czyli jak to by ktoś kiedyś, albo jak się mówi, trening czyni mistrza, prawda? No, czyli, czyli wychodzone metry zaczynają owocować jakieś tam. Oby tylko nie, nie powiedzieć to w nieodpowiedniej chwili i godzinie. No jest ok. Śmignę na Aachen, zrzucę. No i z powrotem po drugą turę. Kilometry wychodzone. Ale czuję po sobie, że moje oponki te takie, tak jak, <laughs> jak, jak dzieci dostają kapok do pływania, takie ten kółeczka, takie kółeczko z kaczuszką i ona w biodrach tutaj ma za zadanie pod pachami trzymać, to moje te, moje, to moja ta oponka to zaczyna gdzieś znikać.
Ausfahrt vor Ihnen.
<laughs> No to teraz czuję po sobie, ja mam tendencję do pocenia, sami zresztą kto tam mnie zna i tam e, ogląda, to nieraz widział, że ze mnie się lało, a teraz przy tym chodzeniu to ja dużo nie potrzebuję, się okaże, że ja w miesiącu dwadzieścia kilo schudnę przy tym chodzeniu. To sto szesnaście ważyłem jak wyjeżdżałem, sto szesnaście kilo. Zobaczymy, jak gdzieś się dopadnę do wagi, jaki będzie wynik oficjalny. Ale czuję, czuję po sobie, że, że spadło mi tam parę kilo. No i dobrze, no. <laughs> Niech tak będzie. Niech tak będzie. No teraz, teraz inne powietrze jest.
Nach achthundert Metern nehmen Sie die Ausfahrt.
siedemnaście stopni to tylko żeby nie, nie padało, będzie ok.
To będzie super. No, kolego z Poznania, nie ma tutaj opierniczania. Świeży towar ja se wiozę i popędzę na jednej nodze. He. A jak pamiętam, chyba właśnie ta firma ma trochę takich mniejszych autek, albo się mylę. Czterysetka. Szkoda, że nie mam radyjka przemontowanego, bo jest takie zmęczenie, że nie ma kiedy przełożyć, no. Ale oni mają chyba tandemiki mniejsze, jak się nie mylę. I to trochę ich mają. dwadzieścia cztery kilometry do celu. A tutaj po prawej właśnie elektrociepłownia sobie dymi, którą pokazywałem, będąc w poniedziałek na kopalni odkrywkowej. A właśnie ten węgiel, to wszystko, te pokłady, te złoża zostają tam dostarczane. No i się zeształowało, dziewięć kilometrów mi zostało. I co? No i cosik się tutaj przytrafiło. Albo po prostu jest godzina ósma piętnaście. Oj, oj, oj. Nie ziewać proszę, tylko się tutaj proszę ogarnąć, zmobilizować do zajęć. Albo jadą tu lewą stroną i na końcu się wciskają, ale to niemożliwe, żeby o, żeby tak tu akurat dwa pasy jest odchodzący. No tam już ktoś tam coś mruga, kombinuje, widzę odbicie jakieś. Chce się wbić na pewno na prawo i tak. Ja tutaj muszę się kierować na Eindhoven. Lewym pasem tutaj Aachen. I co?
<clears throat> Co tam u was słychać, powiedzcie mi? Co tam tego porabiacie? Mam nadzieję, że wszystko ok. Niektórzy już będą wakacje zaraz sobie zaczynać. Ot, jak dobrze. Nie hamujemy, nie hamujemy. Ja tutaj do lewego chcę jechać. A wy tam diabły tasmańskie widziałem, jeden się wcisnął.
Nach sechshundert Metern bleiben Sie links, dann bleiben Sie rechts.
O, o, links i rechts. Co tutaj się wam wykręciło, że tak się zeształowało?
Bleiben Sie links, dann bleiben Sie rechts.
Ha! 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 Powody! Proszę mi podać powody. Ształu. A, już wiadomo, znane. Tasują się tutaj, a tam są roboty. I tam są roboty. I takie coś się właśnie dzieje, a nie jeden tu się wpuści. To właśnie powód zeształowania.
Nach sechshundert Metern bleiben Sie rechts.
A ja tutaj, a gdzieś tutaj w atmosferze jakimś plastikiem zawaliło.
Bleiben Sie rechts.
Ktoś się tam pytał na tym, na, znaczy napisał w komentarzu, kiedy usiądę na duże auto. Ale to nie jest wcale małe. czterysta pięćdziesiąt przerobowej. trzydzieści trzy miejsca paletowe. I przepraszam, bo telefon dzwoni. Na razie. <clears throat> Teraz robię tutaj na tym placu nawrotkę, bo przejechałem koło marketu. Nie wiem, gdzie oni go tam usytuowali, ale bardzo jakoś tak dziwnie. Muszę teraz się tutaj wrócić. Go widziałem po prawej stronie.
Jechać, jechać. Dobra, nie jedziesz, to ja jadę. Jak nie chcesz jechać, to ja się prosić nie będę. O! Pizdryka widzę! Mojego! Tylko chyba nowszy model. I tutaj na lewo. A gdzie jest rampa? Nie ma rampy. O, będzie problem. Tu na lewo. I gdzie? Na pewno tam. Oj, coś mam lekkiego. Zonga. Co zakaz? Co zakaz dla ciężarówek? A jak ja mam tam wjechać do netto? <coughs> Zaraz się dowiemy. <clears throat> Dlaczego zakazy łamiemy. Pojedziemy sobie tędy. O. I co? Rampa? Znaczy z podnośnika będzie. Oj, proszę, mój pizdryk stoi, a mój jest lepszy, bo ma... Ale ten jest chyba nowszy. Netto. Nie, może to samo. A może tam jest z tyłu? Zaraz zobaczymy. I to jest właśnie taka... No dobra, trzeba tutaj tak stanąć i się pytać, co jest co, gdzie. Ale już czuję, że to wszystko będzie z windy podawane. Nie ma rampy.
Czyżby to tutaj było może? Dobra, idę się dowiedzieć. Bo nic nie wskuram, jak się nie zapytam. A może i tak będzie, że stanę tam na drodze i będę jeździł, albo tutaj. Coś na pewno, gdzieś na pewno. Ale gdzie, kto to wie. No i prawdopodobnie to są tamte drzwi, ale to tak szału nie będzie. Aj, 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 aj. No bo stawiam na tamte drzwi, bo są większe. Ale zaraz zobaczymy. Coś się tutaj ma wychylić. I winda, panie Adamie! Trenujemy. Trenujemy na windzie.
A Pegaza widzę teraz po moście idzie sobie, normalnie prowadzą go. A co tam za tornado, co tam było, co tam u was było? Bo ja tutaj ja, ja nic nie, nie tego. Ja tam nie masz, nie widzę żadnych strat. Bo przewracało drzewa tam? A tutaj właśnie nie, ale dawało dzisiaj w nocy ostro, nie? Dzisiaj dawało bardzo, bardzo trzaskało, ale ci powiem, że... No, ale ja nie widziałem, kurczę, tutaj, żeby, żeby, żeby jakieś... Dużo tam prędzej, to tam widziałem parę brzuzek leżało, ale tak, żeby tego...
Nach achthundert Metern nehmen Sie die Ausfahrt.
Ale była, na, trzaskało niesamowicie, no dawno takiej burzy nie słyszałem, nie? Na polu widziałem trochę pozwijane tam zboża, takie rzeczy, to wszystko skręcone było, nie? Połamane, nie? No, czyli dało popalić, dało popalić.
Nehmen Sie die Ausfahrt. Dann bleiben Sie links.
jedenaście kilometrów jechałeś cztery godziny? A czemu to tak? O, ładnie, ładnie.
Nach zweihundert Metern bleiben Sie links.
O, to się narobiło. No, było, było, wiesz, takie temperatury, później te fronty się spotkały, jak trzasnęło, to raz a konkretnie.
Dann nehmen Sie die Ausfahrt.
No oni zapowiadali właśnie groźne tutaj burze, nie?
Nach dreihundert Metern nehmen Sie die Ausfahrt.
Witajcie moi mili. dwunastego czerwca dwa tysiące czternastego rok. Godzina szósta trzydzieści. O piątej ładowałem. Przyjechałem na godzinę czwartą trzydzieści, żeby wcześniej tam wejść do biura po papiery. No i tak to wygląda. Wczorajszy dzień miał być fajny. Z windy mi się udało tego, a na drugim miejscu się utopiłem. Dobijają mnie, dobijają mnie najbardziej, dobija mnie najbardziej brak miejsc, brak miejsc na magazynach. Powtarzam się, może któryś raz to mówię z rzędu, nie wiem. Poprawcie mnie, jak już marudzę. Ale jak wjeżdżam, mówię, mam trzydzieści dwa miejsca paletowe. trzydzieści dwa miejsca paletowe założone tutaj na grzbiecie. I pełen magazyn.
i pełen magazyn, no to motam się, po prostu się motam. Majzer wymaga, moja, moja, moje doświadczenie jest z Majzerem, z wózkiem elektrycznym, małe tam sporadycznie. Tak, miałem rozładunki, bo czy to w Rewe, czy to w innych magazynach netto, ale w dużych magazynach jak jechałem z całym zestawem palet, no ale to było ta na zasadzie, bierzesz wózek i tym wózkiem sobie bierzesz spaki i wstawiasz po przeciwnej stronie rampy w rajkę i później oni przychodzą, skanują, oglądają, czy nic tam nie porwane, nie poniszczone, robią odbiór i to na tym polegało. No tutaj znowuż muszę, tutaj muszę znaleźć miejsce, gdzie wstawić który towar, który zdejmuję. I to jest u mnie szamot, normalnie nie ogarniam. Ja to najchętniej, <laughs> najchętniej to bym opróżnił całą pakę, całą naczepę, a potem, a potem rzucał te lerguty. No. Czemu jak jadę na magazyn, gdzie mimo to, że są lerguty, ale jest miejsce, gdzie mogę składać towar, przynajmniej pół naczepy zdejmę i później z resztą się zaczynam tam przekładać, no to okej, ale jak wjeżdżam całą, no to się robi ząg. No robi się taki ząg, że hej, no, no niesamowity. I tak samo właśnie było wczoraj. I zmęczenie dało mi się we znaki później, już nawet się nie spieszyłem, było mi to obojętne tam trzydzieści czy czterdzieści minut w tą czy w tą to. Dałem sobie spokój, przestałem ganiać, robiłem to wolniej. No dzisiaj wystartowałem, no niby wystartowałem tutaj planowo z magazynu. <clears throat> Planowo, no i planowo powinienem dojechać na siódmą godzinę na rozładunek. No zobaczymy, co nam tutaj droga przyniesie. Się zaraz nie okaże, że będzie zeształowane. Zobaczymy. Zobaczymy. Robię sobie jakieś nadzieje, że ogarnę to, że zacznę, zacznę funkcjonować, ale cóż tutaj mogę sobie obiecywać? Mogę sobie tylko się nakręcać, nakręcać i nakręcać. A jak będzie, to będzie. Jak nie przywyknę, to mówi się trudno. To trzeba będzie robić desant,
Abbiegung rechts vor Ihnen.
ewentualnie starać się szukać, co, szukać coś innego. Nie, nie, nie w tym kierunku. Nie w zaopatrzeniu.
Nie, z jednym kolegą rozmawiałem, mówi to tak,
Nach achthundert Metern biegen Sie rechts ab.
mówi dwa lata, dwa lata tak siedzą, pracują w tym, a później uciekają. No jest jakieś tam zmęczenie, jest, no ale mówię, są i osoby, które robią na pewno kupę lat, prawda? Na pewno dużo lat przepracowały i robią i będą robić, bo one nie widzą czegoś innego. Ja znowu z założenia wychodziłem, że dla mnie to wsiadać i jechać daleko, dwa tysiące, trzy tysiące kilometrów i to, i to było to.
Biegen Sie rechts ab.
No zobaczymy, czy dam się, czy uda mi się przekwalifikować moje myślenie, moje zachowanie. Zobaczymy. Nic, nic przez siłę, nic przez siłę. Daję sobie jeszcze jakiś czas. Jak zacznę to chłonąć i będzie to takie, ta praca wykonywana z przyjemnością, a nie z przymusu, no to, to będzie ok. Bo z przymusu to wiecie, jaka, jaka robota jest, jak się człowiek do czegoś zmuszy. To nie idzie w parze wtedy. No ale pomyślmy, że będzie dobrze. Planujemy, planujemy, może coś z tego będzie. dwanaście kilometrów mi tylko zostało. Ha! Co ja mówiłem tam wcześniej, że co, że według planu... A, według planu wyjechałem, ale czy według planu dojadę, to... Któż to wie, któż to wie? Jak się jeszcze zeształuje. Proszę się tu nie ształować, tylko przed siebie pedałować. dziewięćset metrów do sklepu. dziewięćset metrów do sklepu ma. I kto wie, co tutaj będę miał. Któż to wie, któż to wie. czterysta dziewięćdziesiąt metrów jeszcze jest. I ja tu nic nie widzę w oddali.
No! Wyłaniaj mi się tutaj. Za trzysta metrów. O, tu najlepiej będzie, jak nic nie będzie.
Nach zweihundert Metern Ankunft.
Oj, jakieś tutaj manewry trzeba wykonywać. Dziwne. Dobrze, że jestem tutaj tak wcześnie, to jeszcze nie jest. Nie ma tłumów, to sobie po placu pomanewrowałem. Manewr.